Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Właśnie obejrzałem całą wizytę pana prezydenta Andrzeja Dudy w Stanach Zjednoczonych. No, spotkanie z Trumpem trwało niecałe 2 godziny, ze wszystkim z tą rozmową cztery oczy i później z konferencją. Na początku dodam coś od siebie, a później pokażę Wam najciekawsze fragmenty tej wizyty. Ja się źle czuję, naprawdę. Jest mi źle. Elektrownie jądrowe, szczepionki 5G, moi drodzy, także musimy się na to przyszykować. Musimy się na to przyszykować. Na początku powiedzcie mi, jak to jest, że prezydent na jeden dzień przed ciszą wyborczą, bo jak wróci, to już będzie czwartek, leci na drugi koniec świata tylko po to, żeby przez kilkadziesiąt minut porozmawiać z Trumpem. Zostawiając swoją kampanię, no to jest przecież kampania, zostawiając nawet powodzian teraz, bo są podtopienia. Ja już o to się nie czepiam, bo to pewnie się będzie czepiało TVN i tak dalej, bo oni się o wszystko czepiają. Ja tutaj nie jestem po to, żeby krytykować nie wiadomo jak, ale to, co ja usłyszałem, to generalnie 3 godziny spędzone tylko po to z TVP, tylko po to, żeby zrobić ten film dla was. Tylko po to. Mam ból głowy, mnie naprawdę boli głowa, ja się źle czuję. Boli mnie głowa, bo tego nie da się słuchać. Zaczęło się od wiadomości, gdzie wielka euforia to jest oczywiste, ale oni nawet powiedzieli to, że dzisiaj w Moskwie była jakaś parada i tam nawet jakiś tam czołg był czy coś, oni już się szykują na Polskę. Później o tym, że jest Google, jest Microsoft, że jest ileś tam tysięcy amerykańskich firm. To są wszystko korporacje, moi drodzy, to są wszystko korporacje. Super, że ktoś ma jakieś udziały, inwestuje w Polskę, ale to są tylko i wyłącznie korporacje, tego się nie da słuchać. To jest obłęd. To, co robi Telewizja Polska, to jest obłęd, naprawdę. To jest obłęd. Gdyby oni mieli chociaż trochę, trochę szczerości, chociaż trochę krztę maleńką, ale tam nie ma tego. Tam po prostu tego nie ma, moi drodzy. Tam tego nie ma. Mi się wydaje, że pan szanowny prezydent Duda pojechał tam po to, żeby tylko wygrać wybory. Nie dlatego, żeby nas tutaj jakoś uratować przed kimś, tylko żeby sprzedać. Czyli o atomie było, o 5G, o szczepionkach, o Microsoftie, o Google, oczywiście o oddziałach amerykańskich. O wszystkim zaraz sobie usłyszycie. Także to nie jest moja ściema. Było też o tym, że Duda wypowiedział się, że Trump będzie bronił tej historii, tej poprawności historycznej, a przecież nie tak dawno Trump podpisał ustawę HR 943 o takim numerze, która wręcz zakłamuje prawdę historyczną. Więc o czym my gadamy, moi drodzy, o czym my gadamy? W ogóle po co ten film? Po co ja robię ten film? Kilka godzin straconych mojego życia na to, żeby wysłuchać to, co oni tam powiedzieli.
Tak mi jest smutno, że robią z nami co chcą, że tak naprawdę dla polityków to my się nie liczymy, bo oni swoje gierki urządzają, że to jest tylko kampania wyborcza, to są tylko wybory. A co w zamian? No proste, jeśli Trump wiedział, że Duda ma wybory, zaprosił go, ale miał doskonałe pole do popisu, żeby nas wydoić, zwyczajnie nas wydoić. Trump postawił takie warunki, jakich Duda nie mógł odmówić. Przecież jechanie przed samymi wyborami do Stanów oznaczało jedno. Oznaczało to, że my oddamy wszystko. Duda odda wszystko. On nas odda za to, żeby Trump wystąpił, żeby powiedział miłe słówko. Wy myślicie, że to jest naprawdę tak, że tak Trump się stęsknił, tak? A, jeszcze o jednym zapomniałem. Zobaczcie sobie na początku, zobaczcie sobie teraz. Teraz sobie to możecie zobaczyć, jak przyjechał Duda, wysiada z samochodu, Trump mu nawet ręki nie podał. Ktoś powie, że tylko przez pandemię? No nie sądzę, ponieważ Duda wyskakując z samochodu szykował się, miał prawdopodobnie wyciągniętą rękę, żeby uścisnąć. No niestety Trump nie podał. Można to sobie tłumaczyć jako <laughs> ostrożność i dbanie o zdrowie, ale przecież później zostało powiedziane, że zostali dokładnie przebadani, że nikt nie jest chory, więc ludzie, o czym my w ogóle gadamy? O czym my mówimy? O czym my mówimy? Trump wiedział, że można ugrać teraz dużo, bardzo dużo można ugrać, można ugrać wszystko praktycznie. Wszystko można ugrać, można sprzedać wszystko. Praktycznie można sprzedać Polsce wszystko teraz. I te szczepioneczki, i to 5G, i tych wojaków, i elektrownie, i Microsofty, Google, wszystko, wszystko, moi drodzy, wszystko. Kto wie co jeszcze. Także ja już nie będę wam dużo czasu zajmował, bo to też jest wasz cenny czas. Najciekawsze fragmenty tej wizyty sobie zaraz zobaczycie. Mi ręce opadają, mi po prostu ręce opadły. Ja nie mogę ich słuchać, ja nie mogę tego słuchać. Człowieku, mogłeś jechać miesiąc wcześniej, albo być może to już jest jego ostatnia podróż prezydencka. Oby, oby, moi drodzy. Bo to się źle skończy, naprawdę, źle skończy. To się źle skończy. Nie można w takim momencie jechać <laughs> do Stanów przed samymi wyborami, bo wiadomym jest, gdybyście wy byli na miejscu Trumpa, to to samo byście zrobili, no. Co? Wszystko byście wzięli, co wasze. Wszystko. Od takiego państwa maleńkiego, jakim jest Polska, w stosunku do Stanów Zjednoczonych, którzy są gigantem. A w TVP nawalanka o Rosji non-stop, non-stop o Rosji. Nie chce mi się wierzyć. Wydaje mi się, że Putin, słuchając tych bredni, po prostu śmieje się. A prawda jest taka, że Trump z Putinem dobrze żyją, że wcale nie są w jakichś tam złych relacjach. To jest tylko Telewizyjna, jakaś tam propagandowa nawalanka, że tak jest źle. Prawda jest taka, że mi już się język plącze, bo po wysłuchaniu tych 3 godzin spędzonych z telewizją polską, uwierzcie mi, że ja sobie zarezerwowałem specjalnie dla was, żeby zrobić dla was ten film. 3 godziny, cały wieczór straciłem. Ból głowy niesamowity. Odlot totalny, uwierzcie mi, odlot totalny. Później słuchanie Dudy i to, że Duda wychodzi z samochodu, Trump mu nawet ręki nie podaje. To, że na tej konferencji przed spotkaniem cztery oczy Trump w ogóle mówi o czym innym. Nie dość, że przyjechał prezydent, to poświęca czas czemuś tam innemu na tej konferencji, w tym ogrodzie różanym, czy jak to tam się nazywa też. Pytania w ogóle były o sprawy Stanów. Parodia, jednym słowem parodia, kompromitacja totalna, naprawdę kompromitacja totalna. Jeszcze bardziej sobie naskrobał Duda u mnie niż przed tą wizytą, naprawdę. Bo oglądanie tego obrazka to jest żenujące. To jest po prostu żenujące. Ja już nie mam siły o tym człowieku robić filmów, bo to jest już żałosne wręcz. Będziemy brać udział w badaniach nad szczepioneczką? Super. Microsofcik mamy w Polsce? Super. Teorie spiskowe? Absolutnie nie. Płaskoziemstwo? Absolutnie nie. Nie jestem żadnym płaskoziemcą. Jestem zwykłym, myślącym człowiekiem. Dobra, już nie będę tutaj wam zabierał dużo czasu. Zobaczcie sobie, co tam było, bo to już jest po prostu kompromitacja totalna, moi drodzy. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się cieplutko, cześć.
Several long-term contracts for U.S.
Stany Zjednoczone i Polska podpisało bardzo wiele długoterminowych kontraktów, jeżeli chodzi o dostawy skroplonego gazu LNG i naprawdę to bardzo duży krok naprzód, jeżeli chodzi o zabezpieczenie bezpieczeństwa energetycznego Polski i sfinalizujemy umowę, która przyczyni się do rozwoju planów, jeżeli chodzi o energię atomową w Polsce, ponieważ będzie to zakup wraz z jednym z naszej wspaniałą firmą.
liquefied natural gas. It's a big purchase of our energy to enhance Poland's energy security. And we're working to conclude an agreement that would facilitate Poland's development of nuclear energy plants throughout the purchase. They're going to be purchasing with one of our very big, very good companies, technology to do civilian nuclear energy.
Będzie zakup technologii, która umożliwi
I want to congratulate Poland for its leadership in the Three Seas Initiative, a crucial energy partnership that will provide a reliable source of energy for Eastern Europe, and it will be free from the threat of foreign extortion.
projekt cywilnej energii atomowej. Gratuluję też przywództwa w ramach Trójmorza. Jest to niezmiernie istotne, ponieważ dzięki temu będzie to bardzo dobry znak dla całej Europy Wschodniej i będzie to czas wolny od wszelkich nacisków z zewnątrz, nacisków energetycznych.
Poland understands foreign extortion very well. The Three Seas Initiative relies on fairness, transparency, and mutual benefit.
Polska rozumie słowo naciski bardzo mocno z uwagi na historię i idea Trójmorza jest bardzo przejrzysta i bardzo słuszna.
Our nations have also collaborated on protecting our critical infrastructure and technology.
Nasze kraje współpracowały, jeżeli chodzi również o obronę naszą infrastruktury krytycznej, również jeżeli chodzi o nowoczesne technologie, dlatego też podpisaliśmy wspólną deklarację odnośnie do 5G.
That's why we signed a 5G joint declaration, and Poland is leading the way in Europe by using trusted providers and provider equipment, supply chains for its 5G network, and we're working along with them, and they're using our companies.
Polska jest liderem w Polsce, jeżeli chodzi o korzystanie z zaufanych dostawców i też zaufanego sprzętu, ale też i właściwych łańcuchów dostaw. Dlatego współpracujemy z Polską. Polska też korzysta z usług amerykańskich firm.
The United States and Poland cooperate across a truly wide range of fronts that we're both very much involved in.
Polska i Stany Zjednoczone współpracują również bardzo dobrze, jeżeli chodzi o szereg innych zagadnień, które również były poruszane dzisiaj.
Here today is the head of a Polish team, Mamy ze very sobą szefa advanced team, very polskiego zespołu medycznego. Jest brilliant team to bardzo fighting zaawansowany, bardzo odważny zespół, coronavirus który alongside of walczył z American doctors, koronawirusem wraz z Captain amerykańskimi lekarzami, Siewiera. pan Captain, kapitan Siewiera. Panie thank you very much for being here, Captain. kapitanie, bardzo dziękuję, że jest pan z nami. And we're making great progress.
I naprawdę czynimy znaczący postęp, zresztą o tym słyszałem i współpracujemy ze sobą, ale naprawdę postęp jest w istocie znaczący, jeżeli chodzi o leki, ale też jeżeli chodzi o szczepionkę.
I hear we're making great progress and we're working together, but we are making great progress on therapeutics and vaccines. Thank you very much. Appreciate you being here.
I dziękuję, że jest pan z nami dzisiaj.
The American and Polish people have been true friends and trusted partners for almost 250 years.
Jesteśmy prawdziwymi przyjaciółmi i partnerami i to już trwa ponad 250 lat.
We're forever united by our shared belief in family, faith, law, liberty, democracy, and justice.
Jesteśmy na zawsze zjednoczeni z uwagi na naszą wiarę w rodzinę, wolność, demokrację i sprawiedliwość.
As the old Polish motto goes, we will stand together in the name of God for our freedom and for yours.
Będziemy razem w imię Boga, w imię naszej wolności, wolności naszej i waszej.
President Duda, let me express once again our gratitude for your visit and friendship.
Panie prezydencie, jeszcze raz chciałbym bardzo serdecznie panu podziękować za tę wizytę, za pana przyjaźń.
We have had a very, very special relationship.
Naprawdę to jest bardzo szczególna relacja między nami.
Our alliance is powerful and a very powerful testament to what free people can achieve together.
Nasz sojusz jest bardzo silny i to jest też bardzo silne świadectwo odnośnie tego, co wolni ludzie mogą uczynić wspólnie.
And I believe that the greatness of our relationship lies ahead.
Jestem o tym przekonany, że właśnie to, co najlepsze, jeszcze przed nami.
Thank you very much, President.
Panie prezydencie, bardzo dziękuję.
Please.
Thank you very much, Mr. President. Szanowni Państwo,
Ladies and gentlemen,
panu prezydentowi Donaldowi Trumpowi, prezydentowi Stanów Zjednoczonych Ameryki za zaproszenie tutaj do Waszyngtonu, do Białego Domu na to niezwykle ważne dla nas spotkanie.
I'd like to thank very warmly to President Donald Trump, to the President of the United States of America. Thank you very much for inviting me here to Washington, to the White House, to take part in this very important meeting to us.
Ważne z wielu względów. Dla mnie jako prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej ważne, ponieważ to Polska jako pierwszy kraj po pandemii koronawirusa jest zaproszona tutaj na spotkanie do Białego Domu po to, by rozmawiać o najważniejszych kwestiach dotyczących przyszłości, dotyczących tego, jak będą wyglądały relacje Stanów Zjednoczonych w przestrzeni gospodarczej z Polską, jak będą wyglądały te relacje w przestrzeni militarnej, jak będą wyglądały te relacje w przestrzeni współpracy w zakresie ochrony zdrowia, wszystkich tych elementów, które dzisiaj są kluczowe.
This meeting is important for many reasons. To me, as President of the Republic of Poland, this meeting is important because Poland is the first country after the coronavirus pandemic which has been invited to the meeting in the White House.
Bardzo dużą część naszej rozmowy z panem prezydentem i naszymi współpracownikami poświęciliśmy sprawie koronawirusa, tego jak wygląda sytuacja w przestrzeni europejskiej i światowej, jeżeli chodzi o walkę z koronawirusem, również w Stanach Zjednoczonych, ale przede wszystkim jak działać na przyszłość. Ogromnie dziękuję panu prezydentowi za tą deklarację, że będziemy współpracowali ze sobą, że nasi naukowcy będą współpracowali, współdziałali w prowadzeniu badań nad wynalezieniem szczepionki i leku na koronawirusa, wszystkiego tego, co będzie sprzyjało leczeniu koronawirusa. Mam nadzieję, że dzięki temu, także dzięki tej współpracy te leki będą również dla moich rodaków, dla Polaków dostępne jak najszybciej. Panie prezydencie, dziękuję za to, bo wszyscy doskonale wiemy, na jak bardzo wysokim poziomie te badania są prowadzone w Stanach Zjednoczonych i ta deklaracja i wola współpracy ze strony Stanów Zjednoczonych pana prezydenta jest dla nas niezwykle istotna. Dziękuję za to. Ale to także, proszę państwa, współpraca w zakresie energetyki konwencjonalnej i nuklearnej.
W najbliższym czasie zostanie podpisana umowa pomiędzy rządami Stanów Zjednoczonych i Rzeczypospolitej Polskiej, która umożliwi podjęcie prac projektowych związanych z wielkim projektem wprowadzenia konwencjonalnej energii nuklearnej dla produkcji energii elektrycznej w naszym kraju. Podmioty, które będą w tym brały udział, już w tej chwili są wytypowane. Uzgodnienia są bardzo daleko posunięte z polskiej strony. Te negocjacje od dawna już prowadzi pan minister Piotr Naimski. Obecnie konkludują one właśnie w zawarcie stosownej umowy międzyrządowej, czego można się spodziewać w najbliższym czasie. Miesiąc temu amerykańska wielka światowa firma Microsoft ogłosiła, że inwestycję w Polsce $1 miliard w nowoczesne centrum przetwarzania danych. Dzisiaj oficjalnie firma Google opublikowała informację, że będzie także inwestowała w Centrum Nowoczesnych Technologii w Polsce, również technologii informatycznych, że to będzie jeszcze większa inwestycja niż inwestycja firmy Microsoft. Panie prezydencie, nie mam wątpliwości, że te amerykańskie inwestycje i ten dodatkowy impuls inwestycyjny, który mają w tej chwili amerykańskie firmy, wynika z bardzo skutecznej polityki, którą razem prowadzimy, a która zwiększa poczucie bezpieczeństwa i w Polsce obywateli, i zwiększa poczucie bezpiecznego inwestowania. Zwiększenie o 1000 żołnierzy tych sił amerykańskich w naszym kraju. Druga, odnosząca się do konkretnych lokalizacji, w których ci żołnierze będą w naszym kraju rotacyjnie, ale trwale stacjonowali. Dzisiaj znajduje swój następny etap, a mianowicie rozmowę o tym, że istnieje możliwość dalszego zwiększania obecności wojsk amerykańskich w naszym kraju. Dziękuję, że pan prezydent do tego, aby prawda była głoszona w świecie, przyjmuje tak ogromną wagę. Dla nas jest to również niezwykle istotne z punktu widzenia naszej godności. Druga wojna światowa była okresem wielkiej traumy w dziejach naszego narodu. My straciliśmy 5 milionów obywateli, była to tragedia dla nas i w związku z tym to, aby tą prawdę głosić, to aby przedstawiać ją taką, jaką rzeczywiście była, ale żeby mówić również o bohaterstwie Polaków, tam gdzie oni walczyli, gdzie przelewali krew.
As you know, Poland is, as I've said many times, Poland is one of the few countries that are fulfilling their obligations under NATO, in particular their monetary obligations.
Na samym początku chcę zaznaczyć, że tak jak mówiłem już wielokrotnie, Polska jest jednym z niewielu krajów, które spełniają swoje obietnice w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, szczególnie jeżeli chodzi o zobowiązania finansowe.
And they asked us if we would send some additional troops.
Jeżeli wyślemy dodatkowe wojska, to oni za to zapłacą.
They're going to pay for that. They'll be paying for the sending of additional troops, and we'll probably be moving them from Germany to Poland.
Zapłacą za wysłanie dodatkowych jednostek i najprawdopodobniej przeniesiemy te wojska z Niemiec do Polski.
We're going to be reducing Germany very substantially down to about 25,000 troops.
Zmniejszymy ten kontyngent w Niemczech znacząco do 25 tysięcy żołnierzy.
We actually had 52,000.
Było ich 52, było 52 tysiące, zmniejszymy do 25 tysięcy.
We'll be moving it down to about 25,000. Germany's paying a very small
Jest szansa, aby Polska uczestniczyła w programie rozwoju i wczesnego dostępu zarówno do leków, jak i do szczepionki.
Participate in the development and early access both to the vaccine and to the therapeutics. Panie prezydencie, czy jest szansa na to, że podczas tej
We have an election happening in this country, as you probably have heard.
Chcielibyśmy to zrobić tak szybko, jak tylko możliwe. Z tego, co Państwo wiecie, są wybory w tym kraju, także w Stanach Zjednoczonych później też będą.
And so I probably won't be able to do it until after the election. But assuming things go well, the answer is a very definite yes, actually.
Mam nadzieję, że wszystko pójdzie właściwie. Odpowiedź brzmi jak najbardziej tak, zdecydowanie tak.
As far as the joining with us on the vaccines and therapeutics, by the way, because the therapeutics to me, if you gave me a choice right now, probably therapeutically, maybe I'd like that even better.
Jeżeli chodzi o dołączenie do szczepionek i leków, ponieważ te leki terapeutyczne, jeżeli teraz dałbym wam wybór, no to najprawdopodobniej leki terapeutyczne byłyby lepsze aniżeli niż szczepionka, ale pracujemy nad oboma projektami i myślę, że będzie ogromna, piękna niespodzianka o wiele szybciej niż wam wszystkim się wydaje, jeżeli chodzi o to, ale odpowiedź brzmi tak.
But we're working very well on both. I think we're coming up with some great answers. I think you're going to have a big surprise, a beautiful surprise, sooner than anybody would think. But the answer is yes, we will be.